Janusz Korczak, Sława. 3 tygodnie trwały narady, bo teraz i Władek cały dzień zajęty w mydlarni, więc dopiero wieczorem zbierali się na dachu lodowni. Radzili Olek i Władek, potem wzięli Manię i Natalkę. Przychodziła głuchoniema Michalinka, ale ona tylko patrzała, niech sobie siedzi, kiedy nie przeszkadza. Wreszcie statut, to jest przepisy stowarzyszenia, był gotów. Nazwa początkowo brzmiała ZRC. I tak nazywano nowe stowarzyszenie, dopóki Władek nie zauważył, że honor napisany był w książce przez samo H, a nie przez CH. Trzeba więc było Związek Rycerzy Honoru nazwać ZRH. I tak było lepiej, bo dlaczego honor w skróceniu miał się mówić C? ZRH jest Związkiem Rycerzy Honoru. ZRH ma hasło Sława. ZRH ma naczelnego wodza. Naczelnym wodzem może być także dziewczynka, jeśli się zgodzą związkowcy. Kto należy do ZRH, temu nie wolno kłamać, ani męczyć zwierząt, ani palić papierosów, ani drażnić i śmiać się z małych dzieci. Ale powinien bronić je w niebezpieczeństwie i pomagać. Jeżeli na podwórku jest dziecko chore, kaleka albo głuchoniema, a RH, to jest rycerz honoru, ma karmelek, powinien oddać karmelek małemu albo nieszczęśliwemu. Tak samo ma zrobić z zabawką, jeżeli rodzice pozwolą. RH powinien brać książki z czytelni, ale nie wolno mu niszczyć książek. RH musi co tydzień przeczytać jedną książkę naukową. RH nie może kraść, choćby na żarty, ani wycyganiać od głupszego prezentów, ani mówić brzydkich wyrazów, ani błaznować. Obowiązki naczelnika podwórka. Żeby malcy się nie bili, żeby nie byli nieprzyzwoici, żeby nie oszukiwali, żeby nie śmiecili, żeby się nie sprzeciwiali. Naczelnikiem może być tak samo chłopiec, jak dziewczyna. Jeżeli naczelnik podwórza sam nie da rady, daje hasło kukułki i wszyscy RH muszą mu przyjść na pomoc. Naczelnik podwórka ma buławę, którą otrzymuje od naczelnego wodza. Żadnych pieniędzy ani składek tymczasem nie zbieramy, bo musimy zobaczyć, czy nam się uda.
Jeżeli rodzice niesprawiedliwie biją dzieci, dwaj posłowie z ZRH idą tam i proszą, żeby tego nie robili. Każdy nowy rycerz odczytuje taką rotę przysięgi. Ja, imię i nazwisko, przystępuję do ZRH, to jest do Związku Rycerzy Honoru, przyjmuję hasło sława, która jest rzeczownikiem nieśmiertelnym. Wiem, czego mi robić nie wolno, a jeżeli coś takiego zrobię, przyznam się, powiem prawdę i niech mnie osądzą, na jaką zasłużyłem karę. 5 razy trzeba było przepisać statut Związku Rycerzy Honoru, bo jeden egzemplarz wziął Władek, jeden Olek, po jednym Natalka i Mania, a piąty włożono do butelki i zakopano późnym wieczorem koło telegraficznego słupa jako statut węgielny. Rozdział 18. Prawda, że chcesz być sławny? Zapytał Olek. Chcę, odpowiedział Władek bez wahania. Czy także sławnym wodzem? Chyba nie, mówi Władek. W ważnych sprawach nie ma chyba, oburzył się Olek. Władek powiedziałby Olkowi, tylko żeby się nie śmiał. Władek chce być sławnym doktorem. Od czasu jak Pchełka i Wicuś umarli, często myśli o tym, choć wie, że to niemożliwe. Czemu niemożliwe? Czy Władek nie czytał życiorysów znakomitych samouków? Wszystko można, tylko trzeba naprawdę chcieć i wiedzieć, jak wziąć się do rzeczy. Żeby zostać doktorem, trzeba tylko szkołę skończyć. Wodzem być trudniej. Wódz musi mieć armię. Jakże ja skończę szkołę, do której wcale nie chodzę? Szepnął Władek z goryczą. Będziesz chodził, zobaczysz. I ja będę chodził, bo wódz musi też dużo umieć. Olek wynalazł w Warszawie szkołę niedzielną, to znaczy, że można cały tydzień pracować i tylko raz w niedzielę idzie się do szkoły. Wpis nic nie kosztuje, tylko zapisać musi właściciel dużego sklepu, bo taka jest formalność. Ja wszystko robię strategicznie, powiada Olek. Szkoła to forteca, którą chcę wziąć szturmem. Poznałem teren i przeszkody. Jutro pierwszy atak. Nazajutrz podczas obiadu spotkali się przed wielkim sklepem, gdzie właściciel miał ich zapisać. Jesteś? Dobrze. Teraz głowa do góry, pierś naprzód, przeżegnaj się i marsz, a śmiało.
Władek za żadne skarby nie byłby sam wszedł. Mamy niecierpiący zwłoki interes do pryncypała, powiedział głośno Olek, wszedłszy do sklepu. Niecierpiący zwłoki? Zdziwił się subiekt i wyszedł do drugiego pokoju. Po chwili wprowadzono ich do gabinetu, gdzie siedzieli dwaj panowie, młody i stary, siwy. Czego chcecie, chłopcy? Zapytał ten młody. Chcemy, żeby pan nas zapisał do szkoły niedzielnej. A skąd wy jesteście? Ja pracuję w składzie papieru, a mój przyjaciel w mydlarni, mówi Olek. Więc dlaczego przyszliście do mnie? Bo pan należy do zgromadzenia kupców. No tak, ale ja mogę tylko swoich chłopców zapisać. Myśleliśmy, że pan nie odmówi, bo to przecież tylko formalność, śmiało odrzekł Olek. Siwy pan włożył okulary i nagle zapytał powoli. A co to znaczy formalność? Formalność, odpowiedział Olek, to jest takie głupstwo, które trzeba zrobić, żeby chodzić do szkoły, żebym ja mógł zostać wodzem, a mój przyjaciel doktorem. Władek byłby się schował pod ziemię ze wstydu. Jak można obcemu tak wszystko zaraz mówić? Dobrze, ja was zapiszę, powiedział siwy pan. Wstąpcie jutro do mnie. Olek wyjął notes, pan podyktował swoje nazwisko i adres i Olek może trochę za głośno powiedział wychodząc: moje uszanowanie. Kiedy wyszli, Olek odsapnął głęboko. Pierwszy atak zwycięski. Jutro druga potyczka.